No, witajcie, witajcie. Właśnie po przejażdżce, po zamontowaniu kółek, tak jak obiecałem. No słuchajcie, różnica jest fenomenalna. Quad się tak trzyma na zakrętach i tak daje radę. Te opony chyba stworzone były dla niego. Mamy do porównania balik siana i rozstaw. To jest jak balik siana, słuchajcie. Zobaczcie, te opony dopiero się teraz rozeszły w porównaniu do filmiku, co mierzyłem w garażu. No ale no bajka, no. A te felgi, słuchajcie, no kurde, no. No zakochany jestem, no zakochany jestem, dosłownie, no. Coś pięknego, no. Nie ma to jak mieć nową zabawkę do nowej zabawki. <laughs> Także no, teraz to się dopiero trzyma, słuchajcie, trakcja jest niesamowita. No ten klocek, no prawie 2,5 cm, to musi trzymać, tak? No musi trzymać. Quad nie ma żadnego problemu, mówimy o Kawasaki, żeby to napędzić, no naprawdę, no 12 cali oczywiście zostało, tak żeby wszyscy wiedzieli. Tylko oponę powiększyłem do 26, 25. Mamy dodatkową amortyzację, lepiej wybiera dziury, lepiej po nich przelatuje. No, miększy jest, tak? No ale nic się nie zmieniło. Dalej potwór podnosi przednie koło, jak mu się dosunie cyngla. Także tak na gorąco naprawdę super, super, super. No i felgi, w których się zakochałem, no. I opony oczywiście, kurczę, no widzicie, jak ona jest szersza, no. Super, no ale to kurde, to ma być właśnie ten fun, ta zabawa. A kawa to daje. Zapewniam. Zapewniam. No. Fajnie mieć takie dni przyjemne. Do następnego.